Gdy do murów klajstrem świeżym przylepiać zaczną obwieszczenia, gdy do ludności, do żołnierzy na alarm czarny druk uderzy i byle drab, i byle szczeniak w odwieczne kłamstwo ich uwierzy, że trzeba iść i z armat walić, mordować, grabić, truć i palić, gdy zaczną na tysiączną modłę ojczyznę szarpać deklinacją i łudzić kolorowym godłem i judzić historyczną racją.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jest dzisiaj dzień 22 kwietnia, wtorek, rok 2025. Proszę Państwa, chcę Państwa dzisiaj zapoznać <clears throat> ze świeżutkim materiałem. On kilkanaście godzin temu się ukazał na brazylijskim kanale Dialog Works. Za chwilę ten kanał pokażę.
Piędzi chwale i rubieży o ojcach, dziadach i sztandarach, o bohaterach i ofiarach, o bohaterach i ofiarach.
A rozmówcą jest pan Tony Norfield, który jest autorem tej książki, którą Państwo przed sobą widzicie, Miasto. Ta pani to jest autorka tej recenzji tej książki, natomiast autor się nazywa Tony Norfield.
Gdy wyjdzie biskup, pastor, rabin, pobłogosławić twój karabin, bo mu sam Pan Bóg szepnął z nieba, że za ojczyznę bić się trzeba.
Tutaj jest recenzja tej książki, ona się ukazała w 2016 roku, w maju. Proszę Państwa, to nie jest sobie pisarz, nie jest to polityk, to jest człowiek, który zajmował się finansami zawodowo.
Kiedy rozścierwi się rozkami wrzaski liter z pierwszych stron dzienników, a stado dzikich bab kwiatami obrzucać zacznie żołnierzyków.
To jest właśnie ten pan. I on wie, o czym mówi.
O przyjacielu nieuczony, mój bliźni z tej czy innej ziemi, wiedz, że na trwogę biją w dzwony.
On po prostu wie, o czym mówi. Ma zimny stosunek do oceny tego wszystkiego, o czym mówi, o tych wszystkich finansowych historiach.
Króle z panami brzuchatymi, wiedz, że to bójda granda zwykła, gdy ci wołają broń na ramię, że im gdzieś nafta z ziemi sikła i obrodziła dolarami, że coś im w bankach nie sztymuje, że gdzieś zwęszyli kasy pełne lub upatrzyły tłuste szuje.
On siedział w środku tego całego biznesu światowego. On dokładnie wie, o czym mówi. Z tego, co zdążyłem przeczytać, bo okazuje się, że on chyba też dosyć tajemniczy jest. Tam nigdzie nie znalazłem żadnej jakichś szczegółowych informacji, życiorys i tym podobne historie. Natomiast z tego, co wyczytałem, to on jest Holendrem chyba, pracował gdzieś i w Holandii, chyba w Londynie.
Cło jakieś grubsze na bawełnę, rżnij karabinem w próg ulicy, twoja jest krew, a ich jest nafta, i od stolicy do stolicy zawołaj bronią swej krwawicy.
W każdym razie facet wie, o czym mówi. On ma zimny stosunek do tego wszystkiego, co dotyczy finansów światowych, do tego wszystkiego, co się w świecie dzieje. A dlaczego postanowiłem o tym w tej chwili powiedzieć?
Bujać to my panowie szlachta, bujać to my panowie szlachta, bujać to my panowie szlachta, bujać to my panowie szlachta.
Dlatego, że on w rozmowie z panem tym z lewej strony, to jest właśnie ten właściciel prowadzący ten kanał Dialog Works, pokażę Państwu ten kanał, Dialog Works.
Przyjacielu nieuczony, mój bliźni z tej czy innej ziemi, wiedz, że na trwogę biją w dzwony.
Zaznaczam, że ten kanał Dialog Works jest przeze mnie już subskrybowany od bardzo dawna, od kilku lat.
Króle z panami brzuchatymi, wiedz, że to
To jest, przypomnę, brazylijski kanał. Polecam serdecznie, żeby się temu kanałowi przyjrzeć. O, popatrzcie, tych materiałów z panem Tony Norfieldem jest wiele na tym kanale. Widzicie, to nie jest jedyny materiał, a ten, jak już wspomniałem, jest najświeższy. A dlaczego on jest taki ważny moim zdaniem? No to już z prostej przyczyny, ponieważ ten pan mówi o Europie. O Europie.
I od stolicy do stolicy zapałaj, broniąc swej krwawicy.
Tony Norfield is back with us. Welcome back, Tony. Tony, let's start with Europe and the European countries.
Bujać to my panowie.
When you look at Europe today, in your opinion, what do they want? What do they want in terms of the conflict in Ukraine?
Basically, they want to continue as it was before, <laughs> really. They were completely shocked by the change in stance from the Trump administration. And the overall thing is that their foreign policy, broadly speaking, has followed US dictates for really quite a long time. So they pretty much followed up the trade restrictions on China, for example. They've even done more anti-Russia sanctions than the US did. And there were, you know, there's data coming out showing that there's still trade going on on a small scale between the US and Russia, but the Europeans made a big
No właśnie, proszę Państwa, <clears throat> to jest jeden z tych elementów. <clears throat> Europa chciała być przodownikiem we wszystkim, w nakładaniu różnych ograniczeń na handel z Chinami. Jak się ta wojna zaczęła, to i z Rosją. I popatrzcie, pan mówi, że oni nałożyli, Unia Europejska nałożyła więcej sankcji na Rosję niż Stany Zjednoczone. Stany Zjednoczone i Rosja w ograniczonym zakresie, ale handlowały jednak. I uwaga, Europa też handlowała, ale był to handel okrężny, jak ten pan powiedział. Okrężny, czyli krótko mówiąc, kupowaliśmy to samo z Rosji, tylko że drożej, bo byli pośrednicy. Wcale bym się nie zdziwił, gdyby to byli pośrednicy amerykańscy. No popatrzcie państwo, takich mamy geniuszy europejskich. Takich to mamy geniuszy europejskich.
down. They still do some trade, but it's kind of a roundabout trade.
No właśnie, jest handel okrężny, tak jak wspomniałem.
And their line, in a sense, is based upon pretty much a Cold War mentality, that we have the Russian enemy on the doorstep, so we must show fortitude against the threat that we have. And that they will completely ignore all the assessments that were made up to the end of 2021 about the nature of Ukraine. Massive corruption, scandals, everything. So all that gets pushed to one side, and instead Zelensky becomes a Churchillian <laughs> figure who is leading the great fight for democracy in this country.
No właśnie, tu żartuję, że wszyscy wiedzieli, co się na Ukrainie działo, a Zełenski nagle został zrobiony drugim Churchillem po prostu.
Complete joke, really. But it ties in with a long-standing
Kompletny żart, jak on to mówi.
Really, Russophobia, although it was less evident less evident before, they stepped it up, in particular following Russia's taking control of Crimea. And so many of the sanctions really got going from then, back in 2014. And since then, they've basically been doubling down all the time. And with the change in the US administration to the Trump regime, <laughs> they were really quite shocked about the apparent volte-face, and that shouldn't have been so shocking. It's been pretty evident that Trump wanted to exit from what was a losing proposition. But they still kind of didn't really believe it. And so they're now trying to come to terms with
Proszę Państwa, no i właśnie tak jak mówiłem, pan bardzo po prostu spokojnie, rzeczowo odnosi się do tego wszystkiego, co się nazywało rusofobią i tak dalej, żeby nie było wątpliwości. Wydaje mi się, że ta wojna, powtórzę to, co mówiłem dziesiątki, a może i setki razy, ta wojna jest na rękę również Rosji, Putinowi w szczególności. Proszę Państwa, bałagan gospodarczy, jaki się dzieje w Rosji, to aż się wierzyć nie chce. Nawet jeżeli ci wszyscy, którzy opowiadają o tym, ja mówię o Rosjanach, którzy o tym opowiadają, jeżeli nawet oni trochę przesadzają, ale nie sądzę, żeby przesadzali, ponieważ pewne rzeczy sam zauważałem, to ta wojna jest na rękę. Być może ta wojna będzie, i tu ten pan mówi, że ta wojna chyba będzie dalej prowadzona, znaczy on nie używa tego sformułowania, tylko że nie wierzy w to, znaczy wcale nie jest przekonany, że Amerykanie tak się do końca z tego wszystkiego wycofają. Proszę Państwa, to może być na rękę wszystkim, a przede wszystkim tym, którzy na tym korzystają, ci, którzy chcą przejąć pewne rzeczy na Ukrainie, w Rosji i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, pan Putin nie jest żadną krystaliczną postacią. Kradł i z całą ekipą kradli wszyscy przez kilkadziesiąt lat. Z przykrością obserwowałem kilka dni, 18 czy 19 kwietnia, materiał pana Nikity Michałkowa, Bezogon TV, gdzie bardzo uczciwie, rzetelnie pan Michałkow przedstawia pewne rzeczy, tam te wszystkie działania wrogów Rosji, którzy byli kształceni na przykład w Wielkiej Brytanii i tak dalej, i tak dalej. Wszystko mówi prawdę, ale tylko jakby fragmentarycznie. Nie wspomina o tym, że kilka tygodni temu przedstawicielem pana Putina do spraw ekonomicznych, który pojechał do Stanów Zjednoczonych, do Waszyngtonu na rozmowy, te różne takie tam dziwne gospodarcze, był facet, który kończył studia w Stanach Zjednoczonych, Ukrainiec, obywatel Ukrainy, który się urodził w roku 1975 w Kijowie, jako kilkunastoletni chłopiec Wyemigrował do Stanów Zjednoczonych, tam skończył szkołę, skończył studia, pracował w tych biznesowych historiach amerykańskich. No proszę Państwa, to albo, albo. To znaczy, że ten jest dobry, ale ci, co kończyli studia w Wielkiej Brytanii, już nie. Ci, którzy pracowali dla MI6, to są źli, a ci, którzy pracują dla CIA, to są dobrzy. Tak mniej więcej z relacji pana Nikity Michałkowa by wypadało. Proszę Państwa, jeżeli chcecie się czegoś naprawdę dowiedzieć, to musicie mieć dosyć krytyczne spojrzenie na to wszystko. Niestety, niestety. Bardzo trudno, znaczy nawet nie ma takiej możliwości, żeby można znaleźć jeden materiał, który nam wszystko wyjaśni. Musimy szukać kilku materiałów, wysłuchiwać jednego, drugiego i dziesiątego po to, żeby sobie wyrobić własne zdanie. Inaczej się po prostu nie da. Inaczej się po prostu nie da. Tak to wygląda.
They want is difficult really to say, because in many ways, maybe they think the US won't really pull out.
No proszę.
To an extent, I think that's true.
Może myślą, że USA się wycofa. Widzicie Państwo, co pan mówi. Specjalnie zostawiłem te napisy, żebyście Państwo widzieli, co on mówi.
And so what they have instead is using the Russian threats, as they would put it, to justify big programs of armaments build-ups, despite the fact that they also recognize, this is the lunacy of it, that they recognize they're in no position whatsoever to have a military conflict with Russia.
Gdy do murów klajstrem świeżym przylepiać zaczną
And they're almost advertising 5
Proszę Państwa,
obwieszczenia,
years ahead that,
wcale te zapowiedziane
gdy do
well, we'll do it in
konflikty niekoniecznie muszą się
ludności, do
2029,
pojawić.
żołnierzy na alarm
2030 or something
Bo tak jak mówię, przygotowywany jest nowy porządek świata pod
czarny druk uderzy i byle gram i byle
And I
tytułem cyfrowy obóz
szczeniak.
think the
koncentracyjny.
Odwieczne kłamstwo
difficult
Zamieszania wojenne w
uwierzy,
is that
różnych częściach świata to jest
że trzeba
this
znakomita
iść z
is fairly universal among
zasłona dymna do tego, żeby to wszystko wprowadzić.
mordować, grabić,
most of
Obojętnie, czy to jest Rosja, Chiny,
truć i palić, gdy
politicians
Brytania,
zaczną na tysiączną modłę
the European Commission and in charge of the
Francja czy Stany Zjednoczone.
szarpać
EU,
W różnych krajach
deklinacją
pretty similar in the UK, both in the parties, the Conservatives and Labour.
to różnie może wyglądać. Dlatego, że po prostu są inne tradycje, inne doświadczenia, a poza tym system polityczny bardziej trwały na przykład w państwach zachodnich, gdzie politycy jednak mimo wszystko muszą się liczyć z obywatelami.
Not followed, I would say, in many other contexts, and not necessarily either by popular opinion.
W takich wybitnych krajach jak Polska, Boże kochany, my się kompletnie nie liczymy.
So you then get, how can I put it, almost like a Western hegemony thinking, self-deluded idiots going along with these policies, despite the fact that they haven't really got the material means to follow them through.
A żeby było śmieszniej, to niektórzy, którzy w tym wszystkim uczestniczą, jacyś urzędnicy samorządowi, państwowi, którzy nawet jeżeli wiedzą, w czym uczestniczą, w co wątpię, ponieważ nie sądzę, żeby wiedzieli we wszystkim, w czym naprawdę uczestniczą, ale pewnie jest jakaś grupka, która się orientuje. To jeżeli sądzicie Państwo, że oni się zaliczają do jakiejś szczególnej elity, to jesteście Państwo w błędzie.
The big
No ale trudno, no każdy widocznie musi to przećwiczyć na własnej skórze.
support they rely on mainly from the US is not really up
Proszę Państwa, zachęcam Państwa, szukajcie Państwo informacji, bo to dotyczy nas wszystkich, nas wszystkich dotyczy.
So that's the mess that they're in. So You find these typical frontier strong Stalin backdrop view.
A przede wszystkim ludzi młodych, oni wejdą w 100% w to wszystko. Nawet się nie zorientują, bo do pewnych rzeczy są już przyzwyczajeni. Płacenie zegarkiem, odciskiem palca, twarzą, uśmiechem, czymś tam jeszcze, kartą.
But I don't unlikely, and it's unlikely, and it's possible, but it's unlikely that any of troops on the because all in Ukraine, because all of their
No, to są te elementy, które przygotowywano dla nas. Tak to po prostu wygląda. Polecam Państwu te wszystkie wywiady, rozmowy. Ta wiedza jest bardzo ważna. Można sobie wyrobić pogląd na to wszystko, co nas czeka.
plans they tend to have first been ceasefire.
Miej odwagę być mądrym, jak mówił Horacy. Miłego dnia Państwu życzę.
So the issue doesn't then arise. But their policy, as I say, is basically one that was following on from the previous mode of
Bujać to my, panowie szlachta. O przyjacielu nieuczony, mój bliźni z tej czy innej ziemi, wiedz, że na trwogę biją w dzwony króle z panami brzuchatymi. Wiedz, że to bójda granda zwykła, gdy ci wołają broń na ramię, że im gdzieś nafta z ziemi sikła i obrodziła dolarami, że coś im w bankach nie sztymuje, że gdzieś zwęszyli kasy pełne lub upatrzyły tłuste szuje. Cło jakieś grubsze na bawełnę, rżnij karabinem w bruk ulicy. Twoja jest krew, a ich jest nafta. I od stolicy do stolicy zawołaj bronią swej krwawicy. Bujać to my, panowie szlachta! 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 Bujać to my, panowie szlachta!